Witam Was <clears throat> wszystkich, Master z tej strony. Dzisiejszym tematem mojego trzeciego vloga <laughs> będzie znany termin psychologiczny, no może pewnie już go znacie, zwany konformizmem. Więc czym to się objawia? <laughs> Konformizm objawia się naruszeniem przystosowania się do danej grupy, czyli po prostu można powiedzieć przejęcia ich zachowań, tego różnych gestów, określeń, można powiedzieć nawet światopoglądu. No na przykład, że jak ta grupa na przykład pije palić, to wy też zaczynacie pić, palić, no. Ale czy konformizm jest dobry? No powiem wam, nie zawsze jest. Konformizm jest dobry, ponieważ wtedy człowiek, można powiedzieć, że traci, można powiedzieć, no własny charakter, po prostu nie robi, nie jest tym, kim naprawdę ma być. Po prostu jest, można powiedzieć tego, można powiedzieć, nie jest sobą, no inaczej. Tak to można to nazwać. <laughs> Najlepszym przykładem na konformizm jest na przykład zwykłe przejście dla pieszych. Na przykład, nie wiem, jest multum, mówię tam, załóżmy, że jest 30 osób, no. <laughs> Nie wiem, już taką sytuację spotykam, jak idę przez miasto, nie? Jest 30 osób. <laughs> Sorry za mój kaszel. <laughs> Jest 30 osób i wystarczy, że jedna osoba przejdzie na czerwonym. To reszta osób pójdzie za nią. Czemu? <laughs> Bo tu działa, bo teraz można powiedzieć, że to działa akurat ten, można powiedzieć, konformizm działa. I żeby każdy człowiek nie poczuł się gorzej, po prostu pójdzie za tą pierwszą osobą. Żeby nie być tylko gorszym. Mimo to, że się łamie przepisy. No i tak w Polsce większość ludzi nie przestrzega przepisów na drodze, więc nie ma co się dziwić, nie? Ale to tylko taki przykład podałem, nie? No. Jeszcze jedyny może, teraz będziemy omawiać jeszcze bardziej inne tematy, żebym tutaj was oczywiście nie zanudził, że cały czas tylko smentoli o jednym <laughs> temacie, nie? Nie no, trzeba coś o czymś innym pogadać, nie? Bo was zaraz zanudzę i co, nie? Więc naszym tematem jest, można powiedzieć, że na przykład jak to tu, kurde, <laughs> cholera, zapomniałem tematu. <laughs> Tu. <laughs> No. I można powiedzieć, że kolejny, można powiedzieć, że no Jezus, ja pierdolę, mi się plącze język, nie wiem nawet czemu. Czy zdarza się wam, że pewnie koledzy do was się upadają, że chcą się przypodobać? Pewnie tak. Mi ostatnio też się takie coś, można powiedzieć, zdarzyło. Że kolega do mnie się chce się do mnie, znaczy chce się do mnie upodobnić, żeby mi się bardziej przypodobać. A w jaki sposób? No chcę kręcić vlogi. No, ale ja mu zadałem pytanie, po co ma kręcić vlogi, skoro on tego w ogóle nie lubi. No i to jest, można powiedzieć, to bez sensu takie nagrywanie vlogów, nie? Ja na przykład nagrywam vlogi, bo ja to lubię. Lubię po prostu nagrywać i Ja lubię po prostu gadać, nagrywać. Po prostu mi to sprawia przyjemność. Ja nie robię tego, bo ktoś mi to każe, bo mi za to płacą. Nie, no po prostu robię dla przyjemności, robię vlogi. I tylko dlatego. Bo lubię. Więc powiem, że mój kolega pewnie mu niezbyt dobrze pójdzie, jak będzie tak na siłę robił vlogi. Pewnie wątpię, żeby to mu wyszło. Po prostu we vlogach trzeba być sobą tak naprawdę. No, zobaczymy, ile minut nagrałem. O Jezus, 3, 30, 40, 1, no nie, trzeba tu więcej gadać. No, upodobnić się. A, dziś jeszcze chciałem omówić termy maltańskie w Poznaniu. <laughs> Czemu, dlaczego? Bo dzisiaj akurat na nich byłem. Bodajże chyba płaciłem 20 zł. Tak normalnie sobota, niedziela to jest normalny bilet, nie? <laughs> 20. No gorzej co idą z rodzinką. <laughs> Czteroosobowa rodzinka 110. Ale wiara się nie przyjmuje i chodzi na te termy, nie? W końcu większość ludzi da prawie każdą kasę za dobrą rozrywkę, żeby tylko się oderwać od tego życia codziennego. <laughs> Ale już dosyć gadania o tym życiu codziennym. Teraz trzeba omówić wady i pozytywne. Śnieg stopniał. <laughs> I ale chlabra. Śnieg stopniał to... Jezus Maria. <laughs> Trzeba mówić pozytywne i negatywne strony term. <laughs> Więc tak, bardzo pozytywną tego cechą term zaskoczył mnie ten basen na powietrzu. No tam koło Malty, nie? Poznań. Bardzo mnie zaskoczyło to. <laughs> Bo sobie pływasz, jeszcze ciało zanurzoną, bo powiedzieć, dotąd masz wodę, nie? <laughs> I sobie pływasz, a na dworze jest zimno. Ale to jest też ciekawe, bo tego tam są prądy, to można się poczuć, można powiedzieć, <clears throat> jakbyś w rzece pływał, no tak, można się poczuć, no. Przynajmniej w sumie nie czujesz, że po prostu woda stoi, nie? I to jest, można powiedzieć, bardzo pozytywne. Z drugiej strony jest pozytywne na tych termach i można powiedzieć, jest taka pseudogrota. Czemu nazywam pseudo? Bo to można powiedzieć, że jest tam coś podobnego do jacuzzi, tylko że jest po prostu sól. No i tam parę innych gadżetów. Że są rurki, nie? Siadasz se i ci tego bąbelki koło dupska, nie? Wiadomo. Nawet to jest ciekawe. <laughs> Jeszcze takim trzecim atrybutem to są te zjeżdżalnie. No można powiedzieć, że są tam parę metrów dłuższe niż w Swarzędzu. I po prostu ten, można powiedzieć, ten kontrast tam przyciemnienia tych rur to naprawdę robi bardzo dobry efekt podczas jazdy. Ale o wiele jest szybciej, już to przetestowałem. Także mówię, że jest o wiele szybciej. Jeżeli tak to można nazwać. Jest o wiele szybciej i bardzo, można powiedzieć, termy polecam. Jeżeli ktoś oczywiście mieszka w Poznaniu, nie? No dobra. No. To już byłoby prawie tyle na wszystko. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę.